Siema, siema! Dzisiaj teraz następny odcinek, który obiecałem, czyli gramy w FIFA 2018. Jeśli Ci się film spodoba, to zostaw koniecznie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żebyś na bieżąco z kolejnymi filmami oraz pisz w komentarzach hashtag FIFA 18, a przypnę Ci piłkarskie serduszko, albo hashtag czekam na lifehacki, które będą już niedługo. Hashtag czekam na lifehacki, a przypnę wam serduszko. Zaczynamy. Obiecałem, zagrałem sobie mecz, jakikolwiek klub kontra Arka Gdynia, więc już zdecydowałem. To było Francji, czy gdzie to było? Paris Saint-Germain, czyli PSG Paris kontra Arka Gdynia. Wezmę sobie, a moje podstawowe, nie będę mieli wyjazdu, bo przyjeżdżałem na moje terytorium. Ustawiam sobie formację w kształcie korony. Rolę kapitana przyjmuje Neymar. A moją taktyką będzie posiadanie piłki. A Neymara damy naprzód. Super. Ustawienia gry, żeby nie było. Gram na poziomie legendarnym. Przybliżę. O Jezus. O. Na stadionie. O, kurczę. Parc des Princes. Zmiannie, będą szybkie. Pora roku, jesień, bo akurat mamy jesień i będzie deszczowo. I piłeczkę wybierzemy. Już wiem. Dobra, będzie ta, co była. To będzie znak czerwonego przycisku. I gramy. Subskrybujcie kanał, łapeczka w górę oraz dzwoneczek. O co tu chodzi? Moja ulubiona gra. Blisko. O jest. No nie. Jak mogłem to zniszczyć, no?
Kurczę. Ojej, poczekajcie chwilkę. Statyw mnie zawodzi. Zniszczyłem to. Dobra, szkoda czasu. Lecimy. Ma zamiar zagrać tylko pierwszą połowę meczu. Podgłoszę, żeście cokolwiek słyszeli.
Dariusz Szpakowski. Będzie wspólnie to spotkanie ze mną komentować Jacek Laskowski. Przypomnijmy, że nazwa stadionu pochodzi od dawnego parku, na którego terenie został wybudowany ten stadion. Dziś zobaczymy, jak Paris Saint-Germain gra przeciwko Arce Gdynia. Na Parc des Princes odbyło się wiele znanych imprez. Wielokrotnie dobrze przebił się. Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach. Wyjdą na boisko w ofensywnym ustawieniu 3-4-3 z wysoko operującym środkowym napastnikiem. Ależ się znalazł Cavani! Rzut rożny dla PSG. Piłka z narożnika do kolegi przed polem karnym. Tak jest! Bramka i to jaka! To był strzał, jaki rzadko oglądamy. Mógłbym powiedzieć, zamawiamy, Jacek, więcej takich strzałów.
O, popieram, poprosimy takie w każdym meczu.
I strzel mi subskrypcję!
Strzał w samo okienko bramki. Bramkarz bez
Subskrypcję!
Wybornie, ciekawe, czy jest to do powtórzenia.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Dobrze się pokazał. Wymieniają piłkę między sobą. Musi
I dzwoneczek!
Dla Paris Saint-Germain. No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu?
I dzwoneczek.
Wspaniały
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Dzwoneczek.
No, przewaga zaczyna być widoczna. 2-0. Michał Nalepa.
A pomyśl.
Neymar. Wybiega na pozycję. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć.
Lamus.
Out.
O, rybę trafiłem! Trafiłem rybę temu sędziemu!
Adam Danch.
Dobra, twoja kolej, bramkarzu, popisz się. Dzięki. Lecimy z koksem. Włączam turbo.
Robi się niebezpiecznie.
Co ty gadasz?
Neymar ma szansę. Tak, tak, bramka!
Zwykle zaczyna robić niebezpiecznie.
Piłka w siatce!
Jak jest 3-0.
Niesamowita reakcja kibiców.
Ależ to było precyzyjne, mierzone uderzenie.
Piąteczka, ziomek.
Pewnie zmieścił piłkę tuż pod poprzeczką.
No ewidentnie zapomnieli o kryciu bramkarza i ten strzelił bramkę.
Doskonałe zachowanie golkipera. Świetnie wykorzystał niezdecydowanie obrońców.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
A co to szkoda, ja się cieszę.
Yannick Kakoko.
Mam pomysł.
Zbozień. Ładne, udane przejście. Interesująco zapowiada się ta akcja. Nie może tego zepsuć.
A oczywiste, że nie.
Gol! Brawo! To już jest bezpieczna przewaga.
Różnica klas i nic nie wskazuje na zmianę tej sytuacji. Mamy mecz do jednej bramki i podejrzewam, że na tym może się nie skończyć.
A skąd to wiesz?
No z takiej odległości nie da się spudłować. Dobrze, biega na wolne pole.
Głupek. That is my ball.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Piłka znalazła się za linią końcową.
Ślepoto, kiedy podajesz?
Aut bramkowy.
Musimy pogadać sobie na przerwie.
I głową skierował piłkę do partnera. Thiago Motta.
Dosyć tego, moja kolej.
Co on robi? Wybiegł bramkarz teraz. Dobra okazja do oddania strzału.
Tak się strzela.
I jest, jest kolejna bramka. Przeciwnicy mają coraz mniejsze szanse.
Dziękuję, dziękuję.
To jego druga już dzisiaj bramka.
Tam strzelał ostatnią bramkę.
Czy postara się je przeciąć, żeby zabrać do domu piłkę meczową?
Żegnam się, będzie jeszcze trzeci odcinek. Będziemy walczyć
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo... Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
z osobą, która będzie niespodzianką. Zobaczycie.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Di Maria? To już koniec tej akcji.
Jaka Maria?
Piłka poza boiskiem i będziemy mieli aut bramkowy.
Jaka Maria? Jaki out? Outplay! My ball!
Złe teraz Angel Di
Dziękuję!
Gol po takiej różnicy bramkowej.
Naprawiłeś to. Wystarczy. Jeśli ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek oraz super komentarzyk albo hashtag FIFA 18 to przypnę piłkarskie serduszko, a jeśli nie chcesz tego, to pisz hashtag czekam na lifehacki, a przypnę ci serduszko byle jakie. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Zajdzie następny odcinek. Cześć.